Kamera sportowa Y I cztery K plus Action Camera Master Set w dosyć okazyjnej cenie tysiąc czterysta złotych, wodoodporna obudowa, uchwyty. Przychodzi to w fantastycznie zapakowanej paczce, dedykowane opakowanie. Jak widać, ma specjalny taki pasek do ściągnięcia i tu w środku ukazuje nam się genialny zestaw. Opaska na głowę, pływający uchwyt do kamery, smyczka gadżetowa. Do tego mamy jeszcze uchwyt na rower. Oczywiście jest selfie stick z bluetoothem i najwyższy model kamery sportowej. Nagrywa w cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. Bardzo porządnie zapakowane. Trzeba się z folią troszeczkę pobawić, ale w środku jest to zestaw właśnie kamery z wodoodporną obudową. Naprawdę piękna jakość, super wykonanie. Kamera ma dziewięćdziesiąt cztery gramy wagi. Wszystkie folie ochronne na miejscu. Z tyłu jest duży wyświetlacz L C D dotykowy. I właśnie mamy obudowę, uchwyty, baterię i kable. Zakupiłem sześćdziesięcioczterogigabajtową kartę pamięci, najszybszą jaką się dało, Extreme Pro. Taka zabawka to jest sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, ale warto, bardzo szybko działa i kamera z nią współpracuje bez żadnych problemów. Tutaj mamy pokazane, jak otworzyć pojemnik na baterię oraz slot na kartę pamięci. Teraz lepiej podświetlę. I tu widać właśnie, gdzie jest montowana karta. W ten sposób wsuwamy ją po prostu i dociskamy na swoje miejsce. A nad nią będzie szła potem bateria i całość porządnie zamykamy. Karta dobrze siedzi, tam się ją dociska lekko. Tu mamy baterię oraz mamy kabelki dwa. Jeden, ponieważ złącze U S B typu C ma możliwość łączenia z komputerem, ładowania akumulatora właśnie baterii oraz dodatkowy zewnętrzny mikrofon. Jak widać właśnie to, o czym mówiłem, komputer, ładowarka oraz zewnętrzne urządzenie nagrywające. Bateria jest wyposażona w bardzo fajny chwytak, żeby ją było łatwo potem wyciągnąć z kamery.
I gotowe. Siedzi na miejscu. Domykamy, dociskamy. Wszystko spasowane, bardzo wysoka jakość wykończenia. Naprawdę widać, że to jest najwyższy model tej kamery sportowej. Teraz tylko jest unboxing i pierwsze uruchomienie. W związku z czym, jako że jest to nowa kamera, nieużywana nigdy, otwieramy miejsce na U S B typu C. Bierzemy kabelek do ładowania. Można go wsadzać na oba sposoby. Nie ma to znaczenia. I tak, i tak wchodzi. Jak widać, wszystko gra. Następnie pod ładowarkę do Huawei'a. To jest telefon właśnie, którym nagrywam całe to rozpakowywanie i pierwsze uruchomienie. Do kontaktu i zapala nam się czerwona lampka. Jeżeli czerwona lampka się świeci, oznacza to, że kamera się ładuje. Jeżeli bateria będzie naładowana, to lampka zgaśnie. Z tyłu nic się nie dzieje. Zostawiamy ją. Pierwsze ładowanie, nie wiem jak będą kolejne, ale pierwsze ładowanie trwało dwie godziny. I po dwóch godzinach jest wszystko na miejscu. Teraz sprawdźmy, ile ten cały zestaw waży. Wodoodporna obudowa, mocowanie to jest sto gram oraz kamera dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy, w sumie sto dziewięćdziesiąt trzy gramy. No i pora teraz na uruchomienie. Po wciśnięciu przycisku zapala się lampka, odpala się momentalnie ekran, a ponieważ jest to pierwsze uruchomienie, no to mamy tutorial. Co i jak. Wybieramy, że możemy wybrać sobie rozdzielczość zdjęcia. Tu użyłem sticka. O, mamy różne albumy. Możemy scrollować. Ekran jest w pełni dotykowy, bardzo ładnie działa zarówno palcem, jak i takim stickerem, długopisem, rysikiem. Język jest tylko i wyłącznie angielski do wyboru. No, polskiego nie ma, ale kraj mamy jak najbardziej do wyboru nasz polski. Trochę lata, więc lepiej jest palcem jednak to scrollować. Lokacja, częstotliwość Wi-Fi, raczej dwa cztery G, tak jak mój telefon. No i gotowe, bawmy się dobrze. I już jest wszystko zrobione. Możemy teraz wejść w menu i mamy poszczególne możliwości kamery sportowej, ustawienia.
Przez wszystkie przechodzimy sobie rozdzielczości, ilości klatek na sekundę. Czym się różni normalne H D od Ultra. Tego jeszcze nie wiem, ale poziom można sobie wszystko tutaj poustawiać i gotowe. I gotowe tutaj jest. No cóż, nie ma żadnego pliku. Świeża nowa kamera, więc jeszcze nic nie było nagrywane. Po, po sparowaniu telefonu z kamerą mamy aktualizację oprogramowania, która przebiega bardzo prosto i bardzo intuicyjnie. Po prostu trzymamy kamerę blisko telefonu i czekamy cierpliwie, aż się wszystko ładnie połączy. A to jest pierwsze nagranie stanowiska rozruchowego, jak widać. Telefon jest, wszystko się pokazuje. Co prawda słabo widać na kamerze, ale jest ok. No i będą kolejne filmy. Rewelacyjna, fantastyczna kamera. Akcesoria bogate, cena genialna. Zresztą zaraz będzie porównanie ofert z innych sklepów. Na Euro A G D mamy tę w samej cenie jedynie to pudełeczko, czyli kamerę i obudowę wodoodporną. A kupując zestaw u importera mamy jeszcze dodatkowo masę uchwytów. Są możliwości wydawania komend głosowych. Jeszcze nie sprawdzam, ale zobaczymy, jak to będzie działać. Live streaming. No i parametry oczywiście każdy może sobie poczytać. Na Media Expert bez żadnej obudowy, czysta kamera.